Czy chcesz się zalogować na moje konto i coś mi kupić?
Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z moim bratem na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić coś, czego się bardzo obawiam, ponieważ przez 10 minut ze stoperem w ręku będę musiał mówić na wszystko, co sobie Gracjan zażyczy, tak, oczywiście grając w Brawl Stars.
<laughs>
Więc jeżeli chcecie kolejny taki challenge, to ile musi być łapek? Słuchaj, walnij jakąś liczbę.
Poczekaj. 5135.
5000, ale jako że to jest duży, jako że to jest, ja się boję tego odcinka, że tutaj naprawdę wydam dużo gemów, to robię razy 2, czyli razy 2 to będzie 10 tysięcy, ile? 270, dobra, 10 270 łapek, ile robimy kolejny taki odcinek? Tym razem Gracjan będzie mi wszystko może odpowiadał na tak, co? Robimy na odwrót? Na twoim koncie?
Może.
No dobra, niech tak będzie. No i co, myślę, że nie ma co przedłużać. Zaraz klikamy start. Gracjan, znasz zasady.
Ale tylko bo ci...
Cały czas, wiesz, pytasz mnie, czy chcę coś zrobić i ja muszę ci na wszystko muszę ci tak odpowiadać.
<laughs> Tak. Dobra, nie tłumacz. Dobra, bo
Ale zapomnieliśmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ponad 60% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje, dlatego w tym momencie gdzie jest przycisk subskrybuj? Tu jest przycisk subskrybuj, więc szybko naciskajcie taki czerwony przycisk tam na dole pod filmem, cyk, żeby się zrobił szary i dołączajcie do ekipy pingwinków. Ja już ci wciskam start i teraz muszę cały czas mówić wszystko na tak.
3, 2, 1, start.
Leci czas, dobra.
Czy zaakceptujesz mnie?
Tak, jasne, że cię akceptuję. No jest to mogę... O, El Primo też może takiego samego, bardzo fajnie.
Czy zagrasz ze mną duo?
Duo? Pewnie. Pff. No to ty może, ty wybierasz i tak, <laughs> więc ja nie mam nic do gadania. Dobra, Gracjan, pamiętaj, że masz 10 minut, minęło 20 sekund.
Czy otworzysz skrzynkę, która jest tu?
Z Alei Pucharów?
Tak.
Ale ja je miałem zbierać na opening na live, który będzie już w tym tygodniu.
No tylko jedną, tą tutaj.
Jasne, że chcę otworzyć tą skrzynkę, tak. Okej. Okej. No, dostałem klejnoty, wow. Super.
Czy chcesz zagrać swoją najgorszą postacią?
Najgorszą postacią? Czyli chcesz przegrać to duo, rozumiem.
Najsłabszą.
Dobrze, jasne, chcę zagrać najsłabszą, czyli ta, która, doprecyzuj, czy ta postać, którą mam, na której mam najmniej pucharków, tak?
A może najmniejszą moc?
Najmniejszą moc, no to też będzie ta sama, nie mam nikogo.
Dobra, sama.
<laughs> Nie, no niestety, taka biedna Tara. Chyba nie ma żadnych głupich challenge'y dla mnie podczas gry, co?
Znaczy, no, mogę powiedzieć, że mam lagi, tylko tyle.
A, masz lagi. No dobra, ale okej, tak. Zgadzam się na to, że masz lagi. Ej, też mam lagi, co jest? O nie, najgorzej.
Czy pomożesz mi?
Damy radę. Jasne, już ja lecę na ratunek, tylko że sam mam troszeczkę kłopoty. Bo muszę ją unikać. Ej, Gracjan, jestem...
No bardzo fajnie, no bardzo fajnie.
Dajesz sobie radę, widzę.
Bardzo fajnie, no bardzo fajnie.
Dobra, poszło ci raczej średniej, ale minęły 2 minuty. Nie wiem, czemu mamy lagi na tym Wi-Fi. Uff, najgorzej.
Kup sobie, nie wiem, co tam w sklepie jest. Pokaż swój sklep, pokaż swój sklep.
Mam zajrzeć. Jasne, chcę sprawdzić, co jest w sklepie, okej. O nie, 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 jeżeli... Jezu, nie, nie.
Czy chcesz otworzyć mega?
Yoshiego Co?
Czy chcesz otworzyć tego megaboxa?
Którego?
Tego tutejszego.
Za 60? Chcę go otworzyć. A... O, mam... Patrz, jaki mam procent szans na legendę.
A ja mam więcej.
Ale patrz, co się dzieje teraz.
Wiesz, że ja mam więcej procent na legendę niż ty?
Ojeju. Ej, ja już mam serię tych megaboxów z rzędu nietrafionych po prostu.
Ale ty wiesz, że ja mam więcej procent na legendę niż ty?
A wiesz, że zostało ci tylko 7 minut na czasu, na który ci odpowiadam na tak? Więc...
No wiem. Ja mam 0, 0, 0.0611.
Nie, ja mam więcej, bo ja mam jedynkę z przodu.
Aha.
Dobra, no.
<laughs>
Coś jeszcze? Coś... Dobra, wychodzę z tego sklepu, żeby...
Czy chcesz się zalogować na moje konto i coś mi kupić?
Ja wiedziałem, że to się tak skończy.
<laughs> I doładuj mi 100 gemów.
Tak, tak, chcę! Tak, panie!
<laughs> Znaczy no 170, bo się tak nie da.
Tak! No, Jezus.
Tak ci wyszło 110, więc...
Ja nie, naprawdę, słuchajcie, zostawcie przynajmniej te 10 tysięcy łapek, bo ja nie wytrzymam z Krecjanem, naprawdę. Tak, chcecie doładować 170 gemów, proszę, już są twoje. I co mam z nimi zrobić?
Masz... Czekaj, pokaż, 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 no tam, tam.
A, co jest w sklepie?
Kup mi... to.
Chcesz żetony mam ci kupić?
Tikety.
Tikety?
Albo nie.
No szybko decyduj się, bo nie wiem, co chcesz.
Najwięcej megaboxów jak się da.
Co, mam megaboxy za to otwierać?
Najwięcej megaboxów jak się da.
Okej, dobrze, dobrze, tak. To mam same megaboxy za to mam otworzyć? Ja myślałem, że ty będziesz chciał jakiegoś skina <laughs> czy coś.
Chyba nie skina, chyba nie potrzebuję.
Nie, no i właśnie chyba pójdzie 50 zł w błoto. No, widzisz te piątki? Czy ty widzisz te piątki?
Dobra, wystarczą dwa. <laughs> Wystarczą mi dwa megaboxy.
Dwa?
Doładuj mi za gemy też troszkę coinsów.
Aha. Końców mam ci doładować?
Tak, za gemy.
Chcesz końsy?
Tak, coin. To co ja powiem ci ile?
Ile ty chcesz?
Poproszę 400 za 50 gemów.
Nie wiem, jaki ty masz w tym plan, ale okej, tak, chcę.
Postaraj się wygrać wielką grę na moim koncie Sandy. Na moim koncie Sandy.
A ile mam dać? Dobrze, tak chcę. A ile mam dać?
A ile mam? 60, daj 20.
No dobra, czekaj, muszę sprawdzić, jak tam ten twój czas. 6 minut, dobra, zostały mi jeszcze...
20 ticketów.
Okej, 20 ticketów, dobra, no to lecimy. Ale Sandy, ty masz ją na niskim levelu, mogłeś mi dać kogoś mocnego. No dobra, tak chcę Sandy, tak. Ale mam team, nie, będzie ciężkie.
Tak.
Ale no mam próbować wygrać, dobra. Mam nadzieję, że nie będziesz mi dawał.
No Sandy i tak jest ciężko, dlatego że nie wiem, za bardzo nie gram to.
Gdzie on ten kar? O tutaj, ujej.
Mam posiłkę.
Dobra, nie no, Sandy ogólnie jest...
Mam ci od razu powiedzieć zadanie, które już będzie później?
Już masz jakieś zadania dla mnie? No nie, no. Ale ty mi teraz chcesz utrudnienia jakieś dawać? Możesz, jak chcesz.
Poczekaj chwilkę.
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, halo? Bo ja tutaj muszę wygrywać gierkę. Ła, no nie, czemu ty we mnie, że...
Czy chcesz, żebym ci przeszkadzał? Czy chcesz, żebym ci przeszkadzał?
Tak, tak chcę, żebyś mi przeszkadzał, ale co to ma być? Nie, no nie.
Masz mówić tak.
Ej, dostałem jakiś brokułem w twarz. Nie, teraz nic nie widzę, ja mam ci wygrać gierę, jak ja nic nie widzę.
To ja ci powiem.
Czas, ja myślę, że tobie się już czas powoli kończy, my friend. Proszę mnie tu nie wykorzystywać.
Mam jeszcze 3 minuty. Zdążysz przegrać. Zaraz ci powiem.
Szybko, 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 szybko. Ej, dobrze nam idzie. Czekaj. No nie rzucaj ty we mnie, bo mi dobrze idzie i wygram. Wygram ci grę.
Nie, ja to nie powiem 1000 gemów.
Jezu, gdzie to jest? Co tu się dzieje? Naprawdę, i nigdy nie dostałem tyle poduszek na twarz. Jezu, co to za młyn? Halo, halo, miałeś mi dawać wyzwania, a nie mnie atakować.
No dałem ci wyzwanie, czy mogę w ciebie rzucać poduszkami?
Nie. Ty lepiej zobacz, co tu się dzieje. A nie.
Przegraj tą grę.
Co? Już się nie da. Znaczy, tak, przegram. Dobra, idę się kręcić. Idę poddawać się. Mam przegrać, to idę się... Chłopaki, nie, no, nie dało się, no. Tak, chciałem przegrać. Zrobiłem wszystko, co się dało. Poszedłem w drugą stronę.
Za karę, że jesteś taki dobry.
No, za karę mam ci jeszcze gemy kupić?
Tak, za karę, że jesteś taki dobry w grę. To jest kara.
Tak, chcę kupić ci gemy. Ja nie wiem, naprawdę dobrze, że ten stoper włączyłem, bo została ci tylko minuta.
No to szybko.
Ej, w ogóle nazbierałem ci dużo skrzynek. Mamy...
To i tak później otworzę. Najpierw mi doładuj jeszcze, żeby...
O, już otworzyłem jedną. No dobra.
Doładuj mi 170 gemów najpierw.
Jezu, dobra, dobra, już.
Bo ci podwyższę na...
No nie, ale to ty już ode mnie stówę. Ponad... Ty mi dzisiaj za 150 zł już z karty wyczyściłeś, a to jest tylko 10 minut odcinka.
Mogłeś tego nie robić.
A może... Może mogę jeszcze chwilę z tobą pogadać, zanim to zrobię?
Nie.
Na pewno?
Tak.
No.
Na pewno.
A już muszę dotykać...
Tak, musisz w tej chwili.
A ile mam czasu na to zrobienie?
Sekundę.
No dobra. Płatność przeszła.
I masz otworzyć resztę skrzynek. I otwórz resztę skrzynek.
Otworzyć resztę skrzynek, czyli...
Resztę. Czyli te wszystkie, które są tam.
Ale te wszystkie... Ale zdajesz sobie sprawę, że zostało ci 30 sekund.
Tak. Po prostu otwieraj, dopóki się.
Wykorzystałeś mnie i to bardzo. Mieliśmy grać na moim koncie i ja miałem jakieś rzeczy mieć. Czuję się bardzo wykorzystany i obity. Bardzo.
Nie, już się uspokój z tym. Dobra, Gracjan, koniec czasu, sam sobie te skrzynki otwieraj, masz.
Zobaczmy i... Dziękuję.
Dobra. Oj, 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 oj. Słuchajcie, zostawiajcie te łapki, bo ja muszę się koniecznie na nim odegrać. 10 minut było. Ja muszę się koniecznie na tobie odegrać, bo to, co przed chwilą mi tutaj zrobiłeś, to było naprawdę bardzo niemiłe.
Dobra, Megabox, najlepszy końcowy.
Żebyś mi humor poprawił, przynajmniej trafił jakąś nową postać.
Czekaj, ja mam taki dar, taki, nie! I tracę teraz gemy. Mogę Big Boxa.
No. No, nie, dawaj megaboxa. Dawaj.
No to będziesz musiał mi doładować jeszcze 8 dni.
Dawaj. Nie, już ci doładowałem. Tyle mnie, tak mnie wykorzystałeś dzisiaj. Coś było? Oddawaj mój telefon, oddawaj. Dobra, słuchajcie, w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach i pamiętajcie, 10 270 łapek to jest odcinek, że Gracja mi mówi na wszystko tak. I wtedy za twoje pieniążki będziemy kupować gemy. I co, i co, i co, i co, i co, cwaniaku, i co?
Nie, bo ja...
I co, i...
Nie, bo mi nie...
Ha? <laughs> I co, i teraz go zaryło. Nie, no nie, za jego nie będziemy kupować, będziemy kupować za moje.
Auć! No właśnie!
Jeżeli jesteście nowi, jeszcze nie subskrybujecie, to wciśnijcie ten czerwony guziczek, a od nas to teraz na tyle. Pa, pa, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!